No, mamy 7:03, kochani. No i tak jak mówiłem, byłem po tą pufę domek, przyniosłem. Niestety pusta. Tam jest jeszcze jeden domek z obudowy z maszyny do szycia. I postawiłem tutaj, zobaczcie. Są teraz dwa domki. Czyli teraz mogą się chować dwa kotki. No na razie nie przykryłem od góry czymś na wypadek deszczu, ale w razie czego to znajdę linoleum tego typu, choćby o takie. Położę na górę i będzie zabezpieczone przed deszczem. Chociaż teraz na razie deszczu nie ma. No to tak. Rozwiązanie zrobiłem. Gacuś, Kicia! Muszę poszukać, gdzie jest Gacuś. Kicia, Kicia! Mamuśka była, też gdzieś poszła. Najadła się. Kleofas poszedł wcześniej. Witam, panie Danielu. No, poszedł konserwator. <clears throat> O, Gacuś, chodź, kiciulku. No wołam cię. Chodź, Gaculek. No chodź, Niuniek. A ty gdzie? Koło bocianówki byłeś, tak? Tak, byłem. No, chodź zobacz, co ci zrobiłem. Chodź, Kicia. No. Chodź ci pokażę domek. Chodź. Chodź, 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 nie bój się. No chodź tutaj. Chodź. Chodź, Kicia. Gacuś, chodź, Kicia. Kiciulek, chodź tutaj. Zobacz. Zobacz, domek jest. Widziałeś? <coughs> Tutaj. Tu, tu, tu. Zobacz, tu domek jest. No. Gacuś, tu. Zobacz. O Jezus, nie da się na ręce wziąć. Zobacz, tu jaki domek. Tu masz jedzonko. Masz. O. No, widzisz? Widzisz? Mówiłem ci, że domek jest tutaj dla ciebie. No. I tu masz domek, i tu masz domek. No, będziesz się cieszył? No, chodź, chodź. Chodź. A tu masz jedzonko, chodź. Zobacz, masz. Jedz. Jedz, ty lubisz to. No, jedz.
Biegał, biegał i głodny biegał. No, to już wie, gdzie jest domek. To już w razie czego będzie do niego tam wchodził, tak? Kiciulku? No. No, chodź, czekaj. Tak patrzę, czy gdzieś tu kleszcza nie masz. Zdaje się, że mam go pod ręką. No. Drania. Już jednego ci wyrwałem. Masz jeszcze jakiegoś? No. Tutaj chyba masz jeszcze jednego małego. Ale mały. Poczekaj, poczekaj, może go... No, no. Choroba jedną ręką to mi ciężko go złapać, bo on jest cholewa jeszcze mały. No. Te koty mają tyle kleszczy, kochani, że ja nie ma dnia, żebym na korytarzu albo u siebie w pokoju nie znalazł takiego groszka już wielkiego, który odpadł. Strasznie w tym roku tych kleszczy. Strasznie. Zatrzęsienie tych kleszczy. Nie było zimy. To tak się tego mnoży pełno. Te biedne koty tam pójdą to. O, zobaczcie, co Gacuś ma. No, Gacuś, pokaż, co masz. Czy jesteś facet, czy nie? Bo mówią, że ty nie facet jesteś. No, a. Ale się kręci, się kręci. Czekaj, tutaj gdzieś wyczuwałem też chyba kleszcza u ciebie. Czekaj, z drugiej strony jakoś. No. Gaculek. O. No, nie ruszaj się, nie ruszaj się. Ale mi się kotujesz. Czekaj, tutaj patrzę. O, tu pod szyją masz też kolego małego. To jeszcze dwa masz. Taki ciulek. No. No dobra, to idziemy. To idziemy. A ty jedz sobie. Podjedz, żebyś miał siły na dzisiaj.